Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku w nowym roku. Życzę wam wszystkiego najlepszego z nowego, z okazji nowego roku. No i tak, w tym momencie zaczynam zacząć, zaczynam zacząć. Postanawiam zacząć z powrotem nagrywać w ten taki w miarę normalny sposób, że będę po prostu nagrywać w soboty i w niedzielę o siedemnastej będzie w tym całym roku codziennie odcinek. W soboty i niedzielę o siedemnastej. Tak. To akurat prawda będzie. I to w sumie tyle. Rzeczy, które będę nagrywać, to oczywiście będą jakieś gry. Pewnie na początku głównie Among Us, później może coś nowego. Oczywiście specjal na sto, może dwieście, później trzysta subskrypcji. Nie będzie w sobotę ani w niedzielę. Będzie w jakiś inny dzień. Zależy, kiedy dobijemy daną liczbę subskrypcji, na przykład sto. Teraz mam jakieś dziewięćdziesiąt, więc możliwe, że na przykład w, we wtorek dobijemy te sto subskrypcji. I nie będę tego odcinka na specjal nagrywać w sobotę, tylko we wtorek. Coś jeszcze mam powiedzieć? Chyba nie. No w sumie jeszcze chyba powinienem powiedzieć, dlaczego nie nagrywałem. Po prostu mi się nie chciało. Przez to wszystko, co się działo na świecie w dwa tysiące dwudziestym roku. Wszyscy wiedzą, co się działo. Wszyscy wiedzą po prostu, co się działo. Ja miałem na przykład dwie przeprowadzki. Teraz mieszkam w Niemczech. Już jest Picuś Gancuś, Pico Bella Gracias Senioritas. Więc mogę z powrotem zacząć nagrywać. Teraz jest sobota. Tak, sobota jest na pewno, muszę sprawdzić, czy na pewno, czy przypadkiem tak jest sobota. Więc ten odcinek będzie o siedemnastej i jutro też następny odcinek o siedemnastej w niedzielę z Among Us. Za niedługo now, now, nowa mapa, więc też będzie fajnie. Do widzenia. Żegnam was wszystkich. Pa, pa.